E, Witam serdecznie w tegorocznej edycji wywiadów z kandydatami i kandydatkami na przewodniczącą lub przewodniczącego naszej szkoły. E, Ja nazywam się Maja Sopolska i dzisiaj mam przyjemność dla Was te wywiady poprowadzić. Pierwszą osobą, którą tutaj mamy, jest Małgosia Cichy, która teraz, mam nadzieję, powie coś krótko o sobie.
Hej, nazywam się Małgosia Cichy i jestem z klasy drugiej C. W tym roku wraz z moim sztabem postanowiliśmy kandydować na Radę Młodzieżową naszej szkoły.
Co Cię skłoniło do podjęcia takiej decyzji?
W naszej szkole dalej jest bardzo dużo niewykorzysty- niewykorzystanych możliwości, które można dalej kontynuować i rozwijać, dlatego postanowiłam kandydować w tym roku.
Dobrze. E, I co odróżnia Cię od innych kandydatów? Jakie są Twoje, przepraszam, zalety na ich tle?
Myśl... Myślę, że mamy zupełnie inne postulaty i to jest naszym, naszą główną różnicą. Ale poza tym mój sztab też jest bardzo chętny i pełen siły, żeby się angażować w życie naszej szkoły. Dlatego w pełni pozytywnej energii chcemy dołączyć do Rady Młodzieżowej.
Dobrze, jakie są Wasze słabe strony?
Mm.
Brak?
Oczywiście. <laughs>
Dobrze, dobrze. E, I teraz mam już pytanie co do twojego, co, co do twoich postulatów, e, mianowicie a propos etiud. E, jak to ma wyglądać, cały ich, cały ich koncept, cały konkurs, kto to będzie oceniał, jak to będzie przeprowadzane?
Okej, to jury będzie powołane podczas e, festiwalu, wtedy dopiero. Jeszcze nad tym, na ten temat nie myślałam. E, natomiast e, festiwal polegałby na tym, że zbieralibyśmy e, różne osoby, a dokładniej to ich prace, e, które następnie na finale byłyby pokazywane e, prawdopodobnie w zaprzyjaźnionych kinach, ale jeśli to się nie uda, no to w naszej szkole.
Dobrze, mam pytanie jeszcze odnośnie e, zniżek, o których również pisałaś. Czy są to, czy są to nowe zniżki dla uczniów naszej szkoły, czy, czy po prostu promowanie zniżek, które już są nam dostępne, ale o których nie wiemy?
E, Chcemy zarówno stworzyć, tak jak już chyba jest opublikowane, tablicę ogłoszeń, na której będą dostępne e, wszystkie informacje dotyczących zniżek, bo wiem, że bardzo wielu uczniów nie wie o wszystkich już istniejących, ale mamy też w planie e, zająć się nowymi zniżkami i już mamy kilka takich, co na pewno się udadzą.
Dobrze, i mam jeszcze pytanie e, co do kina w ogrodach. Y, Jak to ma wyglądać organizacyjnie? Jakiś sprzęt, czy po- pożyczony, czy...
E, Chciałabym nawiązać współpracę tutaj e, i oni by nam pomagali w organizacji tego. I odbywałoby się to raczej w tym cieplejszym sezonie, kiedy, jak wiadomo, lepiej i przyjemniej siedzi się na świeżym powietrzu.
Oczywiście, dobrze. Teraz już e, pytanie z przyjemniejszych. Za co kochasz Słowaka?
Chyba za tą energię, która tutaj jest i za tych wszystkich ludzi, bo Słowak to są ludzie i nie ma drugiej takiej samej szkoły, bo nie ma nas w innej szkole. <laughs>
Dobrze, dobrze. I ostatnie pytanie, jakie jest twoje ulubione zwierzę?
Ciężkie pytanie zadajesz.
Wiem.
Kocham wszystkie zwierzęta.
Okej.
E... <laughs> Ym, natomiast myślę, że przez to, że posiadam już od chyba pięciu lat mojego pieska, to powiem, że piesek.
Tak, okej, dobrze, dobrze.
<laughs> Dziękuję.
Także dziękuję, Małgosiu, bardzo. Dziękuję Państwu.